Cześć, tu Marta Tyszer. Od ponad 15 lat pracuję z firmami B2B, pomagając liderom i organizacjom budować reputację, wiarygodność i markę osobistą. Z tej specjalizacji narodziło się Impact Relations, firma doradcza wspierająca CEO, zarządy i ekspertów w komunikacji, która realnie rozwija biznes. W podcaście Impact PR dzielę się badaniami, przykładami i praktycznymi wskazówkami, pokazując, że PR i personal branding to nie koszt, ale inwestycja i przewaga konkurencyjna. Jeżeli rozwijasz biznes B2B i chcesz wiedzieć, jak komunikacja może pomóc Ci w sprzedaży, rekrutacji i budowaniu zaufania, ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Tytuł dzisiejszego odcinka to Jak być widocznym w świecie AI. Dane i zaufanie liderów. Jeśli jesteś w zarządzie albo prowadzisz firmę, to pozwól, że zacznę od prostego przykładu. Wyobraź sobie, że przychodzi do Ciebie zespół i mówi: mamy świetne wieści, wygenerowaliśmy więcej treści niż kiedykolwiek, szybciej, taniej, wreszcie dowozimy content. I w tym momencie ja bym chciała, żebyś się zatrzymał i zadał sobie jedno pytanie. Czy to na pewno jest dobra informacja? Bo o jakości nie decyduje liczba treści, ale to, czy ktoś uznaje je za wiarygodne, czy ufa wnioskom, które z nich płyną i czy chce poświęcić im swoją uwagę. I dokładnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Nie o narzędziach, nie o trikach na więcej i szybciej, tylko o tym, co dziś realnie buduje zaufanie do lidera i firmy w świecie sztucznej inteligencji i nadprodukcji treści. Musimy najpierw bardzo uczciwie nazwać punkt, w którym dziś jesteśmy. Debata o tym, czy sztuczna inteligencja zmieni komunikację, jest spóźniona. Ta zmiana już się wydarzyła. Sztuczna inteligencja w komunikacji to fakt dokonany. Nie przyszłość, nie zapowiedź, to jest rzeczywistość. Większość firm już z niej korzysta, większość zespołów coś już testowała, a większość liderów ma za sobą pierwszą fascynację. I to nie jest intuicja ani moje osobiste wrażenie, to są dane. Z badania Impact Relations wynika, że dziś 64% liderów korzysta z AI w personal brandingu. Najczęściej jeszcze okazjonalnie, ale ponad 20% robi to regularnie. Kolejne 20% dopiero planuje spróbować. To jasno pokazuje jedno. AI bardzo szybko stała się standardowym narzędziem komunikacji liderów biznesu. A skoro to już standard, to pytanie nie brzmi dziś, czy używać AI, a brzmi, jak robić to mądrze. Bo de facto jesteśmy w bardzo konkretnym momencie. Na dobre zaczęła się kolejna faza, etap rozczarowania.
Ten moment, w którym pierwsze wow minęło. Treści jest coraz więcej, a efekty no nie zawsze za ilością nadążają. Warto dziś przestać pytać, jakiego narzędzia jeszcze nam brakuje, a zacząć zadawać pytania, które są znacznie trudniejsze, bo narzędzia już mamy, a to, czego brakuje, to wiedza i decyzje, które z tej wiedzy wynikają. Jakie decyzje? No decyzja o tym, jak korzystamy z AI, gdzie ma sens ją stosować, a gdzie świadomie z niej zrezygnować. Co automatyzujemy, a za co nadal bierzemy pełną odpowiedzialność jako ludzie. I wreszcie decyzje komunikacyjne. Co mówimy, po co to mówimy i do kogo naprawdę mówimy. Bo AI robi jedną rzecz naprawdę genialnie. Przyspiesza. Pisanie, research, porządkowanie myśli to jest realna wartość. Problem zaczyna się tylko w momencie, w którym zaczynamy mylić szybciej z lepiej, bo sztuczna inteligencja nie wie, kim jest Twój klient, czego się boi, co go realnie powstrzymuje przed podjęciem decyzji. Nie widzi napięć w organizacji, nie czuje presji rynku, nie rozumie emocji, które pojawiają się przy dużych, ryzykownych decyzjach. Jeśli wcześniej komunikacja była więc ogólna, bezpieczna i specjalnie niewyróżniająca się, to AI pozwoli ją zrobić szybciej, częściej i na pewno taniej, ale nadal będzie ogólna, bo AI nie rozpoznaje niuansów rynku, nie odróżnia ostrożności od strachu, nie widzi różnicy między nie teraz a nigdy. A w komunikacji B2B to właśnie te różnice decydują o zaufaniu. Spójrzmy teraz na to z drugiej strony. Wyobraź sobie, jesteś klientem, inwestorem albo chociażby kandydatem do pracy i każdego dnia widzisz podobne posty, podobne tezy, podobne komentarze. W pewnym momencie po prostu przestajesz je czytać. Nie dlatego, że te treści są jakoś źle napisane i nie dlatego, że są nieprofesjonalne, tylko dlatego, że nic z nich dla Ciebie nie wynika. I to jest właśnie ta kluczowa zmiana. W 2026 roku uwaga nie będzie znikać przez brak jakości językowej, ale będzie znikać przez brak znaczenia treści. Bo dziś niemal każda treść jest poprawna, logiczna, estetyczna, ale coraz rzadziej odpowiada na pytanie, które naprawdę interesuje odbiorcę, to znaczy, co z tego dla mnie wynika. Dlatego kolejne opinie coraz rzadziej robią wrażenie. Nie dlatego, że liderzy nie mają racji, ale dlatego, że ich głos nie zmienia niczego w sposobie myślenia po drugiej stronie.
Treści, które nie porządkują w żaden sposób rzeczywistości, nie pomagają zrozumieć, co się naprawdę dzieje i nie ułatwiają podjęcia decyzji, po prostu przestają być potrzebne. W świecie nadmiaru treści wygrywają bowiem nie te, które brzmią najlepiej, ale te, które coś wyjaśniają. I właśnie dlatego komunikacja lidera przestaje polegać na tym, żeby po prostu zabrać głos. Zaczyna polegać na tym, żeby pomóc innym zrozumieć, co ten głos oznacza. Patrząc na to z perspektywy zarządczej, problem nie leży w samej intensywności komunikacji. Leży w jej roli. Komunikacja, która nie pomaga podejmować decyzji, z czasem traci znaczenie, niezależnie od skali i częstotliwości. Jeszcze kilka lat temu w komunikacji marek i liderów naprawdę wystarczała dobra teza i konsekwentna obecność. Ale rynek był spokojniejszy, mniej nasycony, treści było po prostu mniej. A głos lidera, jeśli tylko wybrzmiewał, automatycznie przyciągał uwagę. Natomiast trzeba pogodzić się z tym, że rzeczywistość przedstawiona przed chwilą już nie istnieje. Dziś zdanie ma każdy, komentarz również może mieć każdy, opinię także wygenerować może każdy. I właśnie dlatego ta treść, sama opinia, przestała być wartością. Realną przewagę zaczynają dziś budować ci, którzy potrafią pójść o krok dalej, którzy nie tylko mówią, co myślą, ale potrafią też jasno pokazać, skąd to zdanie się wzięło, na czym jest oparte, czy jakie wnioski z niego wynikają. Czyli ci, którzy przechodzą bardzo konkretną zmianę od komentowania rzeczywistości do bycia źródłem, do którego można się odwołać. To jest ta fundamentalna zmiana w logice komunikacji, którą dziś obserwujemy, bo komentarz żyje chwilkę, źródło zostaje na dłużej. Komentarz deklaruje punkt widzenia, ale to źródło pokazuje, na jakich danych, z jakiego okresu, z jakiej próby wynika dany wniosek. I w świecie nadmiaru treści to właśnie ta różnica coraz częściej przesądza o zaufaniu do Ciebie czy Twojej firmy. I tu dochodzimy do jednego z kluczowych wątków całej tej zmiany, do czegoś, co <laughs> jeszcze niedawno brzmiałoby jak żart. GEO, czyli Generative Engine Optimization. Przyznaję, że nigdy nie sądziłam, że w mojej pracy pojawi się nowa grupa odbiorców algorytmy. No a jednak tak się stało. I co ciekawe, dziś algorytmy należą do tych najbardziej wymagających odbiorców, bo dane przestają być tylko zapleczem analitycznym, a dziś pełnią podwójną rolę. Z jednej strony są fundamentem wiarygodności eksperckiej dla nas ludzi, ale z drugiej strony stają się paliwem dla generatywnych silników wyszukiwania.
I tu warto się chwilę zatrzymać, bo systemy AI nie działają jak klasyczne wyszukiwarki. One nie odsyłają do linków, one składają odpowiedzi z fragmentów treści, które uznają za najbardziej wiarygodne, najbardziej precyzyjne i po prostu najbardziej użyteczne. Dlatego nie wygra dziś ten, kto będzie mówić najwięcej. Wygra ten, kto będzie mówił konkretnie. Algorytmy, podobnie jak ludzie, preferują treści, które są osadzone w danych, logicznie uporządkowane, jasno zdefiniowane i możliwe do przywołania jako źródło. W tym kontekście komunikacja oparta wyłącznie na ogólnych opiniach traci podwójnie, bo traci siłę przekonywania, nie wnosząc nic do rozstrzygnięć, i traci widoczność, bo nie jest użyteczna ani dla ludzi, ani dla algorytmów. W 2026 roku przewagi nie zbudują już liderzy, którzy będą reagować na wszystko i tak samo wszystko komentować. Zbudują ją ci, którzy będą potrafić porządkować rzeczywistość wnioskiem, którzy jasno powiedzą, co z tego wszystkiego wynika dla decyzji, dla strategii, dla rynku i oczywiście klientów. Paradoks polega na tym, że dziś, chcąc mówić sensownie do ludzi, musimy nauczyć się mówić także do algorytmów. Nawet jeśli jeszcze niedawno brzmiałoby to całkowicie absurdalnie. I dokładnie w tym miejscu wiele zarządów się zatrzymuje, bo bardzo często funkcjonuje założenie, że żeby być źródłem, trzeba mieć raporty, badania, wielkie próby, duże liczby. Natomiast to założenie jest po prostu błędne, nieprawdziwe, bo kiedy zaczynamy przyglądać się temu, o czym firmy już dziś rozmawiają na co dzień, o projektach, o sprzedaży, o wdrożeniach czy pytaniach klientów, okazuje się, że danych jest całe mnóstwo. Natomiast problem polega na tym, że nikt nigdy nie nazwał ich treścią. A jeśli jest jedno miejsce w firmie, które miałabym wskazać i w którym tych danych jest zawsze najwięcej, to bardzo często jest nim dział sprzedaży. Rozmowy handlowe to dziś naprawdę czyste złoto dla komunikacji, bo właśnie tam słychać, czego klienci się boją, co ich realnie zatrzymuje przed decyzją, jakie argumenty przestają działać, jakie zaczynają działać i jakie pytania wracają w kółko niezależnie od branży. Sprzedaż pokazuje bardzo precyzyjnie, gdzie rynek, gdzie klienci naprawdę mają wątpliwości. Nie te, o których głośno mówi się w mediach, ale te, które decydują o podpisaniu albo niepodpisaniu umowy. Problem tkwi w tym, że te informacje najczęściej zostają zamknięte w CRM-ach, notatkach handlowców czy w głowach zespołów sprzedażowych.
I po prostu nigdy nie trafiają do komunikacji. A w świecie sztucznej inteligencji to właśnie te dane z rozmów sprzedażowych, z wdrożeń, z realnych decyzji klientów są jednocześnie najtrudniejsze do skopiowania i najbardziej wartościowe jako źródło. No i to jest moment, w którym wszystko się spina, bo jeśli najważniejsze rzeczy, które wiesz o rynku, są dziś w sprzedaży, we wdrożeniach i w rozmowach z klientami, to komunikacja przestaje być tylko kwestią wizerunku. Zaczyna być sposobem na budowanie realnej przewagi, czegoś, czego nie da się wygenerować jednym promptem. No i tu pojawia się pytanie, co to oznacza w praktyce zarówno dla liderów, jak i PR-owców. Dla liderów sprowadza się to do jednej bardzo prostej rzeczy. Nie chodzi o to, żeby mówić częściej. Chodzi o to, żeby z tego, co mówisz, coś wynikało. I to nie jest wcale kwestia talentu do komunikacji. To jest kwestia decyzji. Czy mówisz coś, bo trzeba zabrać głos, czy dlatego, że masz jakiś wniosek, którym warto się podzielić. Bycie źródłem nie oznacza raportów, wielkich badań. Oznacza umiejętność nazwania tego, co firma już widzi w praktyce, w sprzedaży, we wdrożeniach, w rozmowach ze swoimi klientami. Z kolei dla PR-u oznacza to zmianę myślenia. Mniej liczenia publikacji, a więcej pracy nad tym, co z tej wiedzy naprawdę wynika. Bo dziś sukces komunikacji nie będzie mierzony liczbą treści. Będzie mierzony tym, czy ktoś się na ciebie powołuje i czy twoje słowa coś tłumaczą, pomagają podejmować decyzje. A przy okazji działa to też w świecie AI. Treści oparte na realnych doświadczeniach rynku są po prostu bardziej użyteczne, zarówno dla ludzi, jak i dla algorytmów. Częściej wracają do obiegu. Dochodzimy do końca tego odcinka. Jeśli miałabym zostawić Cię z jedną refleksją po tym odcinku, to byłaby ona bardzo prosta. Używanie sztucznej inteligencji, technologii przestało być przewagą. To, co dziś naprawdę robi różnicę, to umiejętność zamienienia wiedzy z rynku w sens, na którym druga strona może oprzeć decyzję. Jeśli chcesz zobaczyć, jak z doświadczeń sprzedaży, rozmów z klientami zbudować komunikację, która realnie buduje zaufanie, chętnie pomogę Ci to poukładać, bo w świecie nadmiaru treści wygrywać będą nie ci, którzy będą mówić najwięcej, ale ci, którzy wiedzą, kiedy i po co zabrać głos. Dzięki, że byliście ze mną. To był podcast Impact PR. Do usłyszenia.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Impact PR. Dziękuję, że byliście ze mną i że poświęciliście czas na tę rozmowę o komunikacji, która realnie wspiera biznes. Jeśli ten odcinek był dla Was wartościowy, zasubskrybujcie podcast, żeby nie przegapić kolejnych. Będzie mi też bardzo miło, jeśli dołączycie do społeczności Impact Relations na LinkedInie. Tam dzielę się dodatkowymi materiałami i przykładami. I pamiętajcie, PR i personal branding to nie koszt, tylko inwestycja i przewaga konkurencyjna. Do usłyszenia!